Koniec końców, doczekaliśmy się z końców, koniec, o właśnie. Niesie podarunki dla finalistów i jeśli mnie pamięć nie myli, po japońskim ataku na Pearl Harbor.
Dziękuję bardzo.
Dziś pierwszy odcinek i oto dziesiątka naszych pierwszych gości.
Piotr.
Magdalena.
Jerzy.
Tomasz.
Władysław.
Szymon.
Marcin.
Adam Mazur, Sam Mazur.
Piotr.
I człowiek z żelaza.
Andrzej.
Przed nami pierwszy etap. Pierwszy mówi dzień dobry młodszy, ale pierwszy dłoń wysuwa starszy. Proszę posłuchać.
Nie.
Jedno słowo.
Nie.
Nie może. A kara to dożywotnie pozbawienie wolności.
Jedno.
Dotyczy obu płci. Matematyka. Pampuch to pączek czy naleśnik?
Juliusz Cezar.
To już wiemy, że wszyscy będziemy grali dalej. Więc druga kolejka pytań to formalność, fizyka. Zbyszko z Bogdańca to postać z której powieści?
Jedna czwarta.
Medycyna. Czy choroba Alzheimera atakuje tylko mężczyzn? Jeśli mnie pamięć nie myli.
Wacław?
Maciej. I, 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 i. Panowie Jerzy, Tomasz i Adam weszli do finału. Panowie Jerzy i Adam stracili wszystkie szanse. Ma pan na koncie już pięćset trzynaście punktów, a ja już nie mam pytań. Teraz pojawi się pani...
Maria Curie Skłodowska.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.